O, o. Tak jest! Bravo! A ja! musiałbym podać zawodnika, który grał w Manchesterze United i który grał też w MLS, czyli lidze amerykańskiej. Beckham? Brawo, Beckham, tak jest, grał w Los Angeles Galaxy. Będę musiał mi podać zawodnika, który grał w Chelsea, w Bayernie, który strzelił więcej niż 100 bramek. 3, 2, 1. No niestety panowie, będziecie musieli nam pomóc w komentarzach. We got a business bro, be saying stone that road.